Na czym polega różnica między ćwiczeniami na ketlach a kalisteniką, czyli ćwiczeniami z wykorzystaniem masy własnego ciała? Czy coś te dwie metody różni ze sobą, poza tym, że w jednej z metod używamy ciężarów w postaci ketli, a w drugiej tylko masy swojego ciała? Na czym polega główna różnica? Otóż słuchajcie, główna różnica polega na tym, że energia w przypadku jednej i drugiej metody przepływa w dwóch różnych kierunkach. To jest główna, zasadnicza różnica. No ale co dokładnie to oznacza? Spójrzcie na to w ten sposób. Jeśli wykonujecie dla przykładu clean plus press z ketlem, to wasze ciało jest mniej więcej w miejscu, stoi względem podłoża nieruchomo, a przemieszczacie ciężar względem swojego ciała. Tak? No jest to raczej logiczne. Natomiast w przypadku, kiedy ćwiczycie kalistenikę, to siłą rzeczy, cokolwiek byście nie robili, jeśli wykorzystujecie ciężar własnego ciała do jakiegokolwiek ruchu, to przemieszczacie swoje ciało względem podłoża. Czyli w zupełnie odwrotnym kierunku działacie. I teraz na czym polega sekret bycia atletą i człowiekiem wszechstronnie wyszkolonym fizycznie? Ano na tym, że musicie potrafić obsługiwać te dwa kierunki przepływu energii. Musicie potrafić zarówno przemieszczać ciężar względem siebie, chociażby w postaci właśnie ketli, jak i potrafić przemieszczać siebie względem innych rzeczy, na przykład podłoża, drążków, poręczy i tym podobnych rzeczy.